Cześć SS-owi ludzikowie. Tutaj Ponia przybywa z nowym tematem. A dzisiaj filmik będzie troszkę inny, bo na temat związany bardziej ze światem rzeczywistym. Poruszę w nim kilka dość trudnych dla mnie kwestii, bo mam nadzieję, że być może jakaś część mojej opowieści okaże się wsparciem dla osoby w podobnej sytuacji. Chcę powiedzieć o tych poważnych problemach z tkwiącej we mnie chęci pomocy. Do tego nagrania zainspirowała mnie rozmowa z osobą, którą spotkałam jednego dnia przy wybiegu druidów.
Ojej, jak ktoś tu jest o tej porze. Nie wierzę.
Miałam właśnie rozpocząć codzienny trening u Rhiannon, gdy w pobliżu zobaczyłam dziewczynę w tunice siedzącą na rudym Andaluzie. Byłam trochę zdziwiona, bo zadania od Rhiannon wykonuję zwykle wcześnie rano. Chciałam już podjechać do tablicy, żeby zapoznać się z dzisiejszym planem treningowym, gdy dziewczyna powitała mnie, mówiąc hej. Miała na imię Adeline i również była ciekawa, czemu przyszłam trenować jazdę duszy o tak wczesnej godzinie.
Kto tu wchodzi o tej porze?
Po chwili rozmowy okazało się, że Adeline ma problemy z bezsennością. I może potraktowałabym sprawę jako mało istotną i zmieniła temat konwersacji, gdyby nie wpływ, jaki bezsenność i stres związany z kształceniem w polskim systemie edukacji miały na moje życie. Z doświadczenia wiem też, że osoby zmagające się z problemami psychicznymi często mają trudności z wyrażeniem tego, jak się czują i potrafią doskonale ukrywać swój ból i nawet bardzo głębokie cierpienie. Do tego stopnia, że dla przeciętnego obserwatora, a bywa, że nawet dla doświadczonego psychoterapeuty, wyglądają na zdrowych, zadowolonych z życia i szczęśliwych ludzi. Wiedząc, jak duży wpływ może mieć bezsenność na życie człowieka, noszę w sobie chęć dzielenia się sposobami, które sama wykorzystuję, aby sobie z nią poradzić. W tym momencie muszę jednak wspomnieć, że nie jestem lekarką ani terapeutką i mojej wypowiedzi nie należy traktować jako porady, a bardziej jako opowieść, historię z mojego życia. W żadnym wypadku nie polecam stosowania moich metod, a jeśli ktoś mimo wszystko zdecyduje się wypróbować któryś ze sposobów, o jakich tu mówię, robi to na własną odpowiedzialność.
Rozmawiając z Adeline, nie do końca mogłam powiedzieć jej o wszystkim, co ze szczerym współczuciem chciałam jej przekazać, bo niestety SS-owy czat dość skutecznie mi to uniemożliwił. Być może trafi kiedyś na mój kanał i wtedy będzie mogła usłyszeć słowa, którymi chciałam się z nią podzielić. W swoim życiu miałam dużo szczęścia, jeśli chodzi o podejście moich rodziców do tematu zdrowia. Odkąd pamiętam, wspomagaliśmy się naturalnymi metodami uzdrawiania. Rodzice starali się też przygotowywać domowe jedzenie, a spożywanie przetworzonych dań gotowych i posiłki w restauracjach nie były u nas zbyt częste. Myślę, że takie dobre wzorce zachęciły mnie do poszukiwania wiadomości na tematy związane z naturoterapią. Moim zdaniem w dzisiejszym systemie edukacji jest tak, że w pewnym momencie ilość materiału do przyswojenia i ilość prac domowych jest tak ogromna, że nie jest możliwe dla ucznia sensowne przepracowanie tego materiału bez poświęcenia godzin nocnych, które na dobrą sprawę powinny służyć mu do snu i regeneracji. Szczególnie jeśli uczeń uczestniczy w zajęciach dodatkowych lub po prostu ma własne zainteresowania czy projekty, które chciałby rozwinąć, albo nawet chce poświęcić czas na spotkanie z przyjaciółmi. Widzę tutaj niewielką nadzieję w postaci indywidualnej edukacji domowej, ale jest to inny temat, w którym poza tym nie mam własnych doświadczeń. Czas, gdy chodziłam do szkoły, wiąże się u mnie z bardzo złymi wspomnieniami, a czas liceum i studiów był najgorszym czasem w moim życiu, który wywarł, a być może nadal wywiera, bardzo negatywny wpływ na moje dorosłe życie. Już w szkole podstawowej przed wiekiem gimnazjalnym pojawiły się u mnie duże problemy związane ze stresem i bezsennością. Od czasu gimnazjum do końca liceum coraz częściej zdarzały się nieprzespane noce konieczne do ukończenia zadań domowych i zapoznania się z materiałem. W wieku gimnazjalnym organizm był jeszcze w stanie poradzić sobie z brakiem odpoczynku, ale niestety w wieku licealnym szkolne obowiązki przerosły moje dyspozycje. Po zdaniu matury, mając większe doświadczenie, jeśli chodzi o moje możliwości związane z nauką, poważnie myślałam nad rezygnacją z podjęcia studiów. Decyzja o ich rozpoczęciu, z którą nie do końca się zgadzałam, została jednak powzięta. Studia były chyba najtrudniejszym okresem w moim życiu i pewnie dlatego wytrzymałam na nich tylko rok. Oczywiście nie chcę tutaj nikogo zniechęcać, zdarzały się osoby, które w rozmowie bardzo miło wspominają czasy swoich studiów. W tym miejscu chciałabym otworzyć pierwszy z dwóch głównych rozdziałów tej opowieści, czyli skutki, jakie brak snu spowodował w moim życiu.
Mam wrażenie, że problem nadmiaru materiału edukacyjnego i przeładowane programy nauczania oraz ich związek z pogłębiającą się bezsennością u dzieci, a później młodych dorosłych uczących się i studiujących jest bezwzględnie bagatelizowany. Powiedziałabym, że niestety wręcz normalizowany. Bezsenność jest w stanie zniszczyć zdrowie fizyczne i psychiczne młodej osoby, która przecież ma dopiero przed sobą tak zwany wiek produkcyjny. Jaka korzyść będzie później z takiego wyniszczonego człowieka? No, chyba tylko finansowa dla producentów farmaceutyków. Dobra, bo pojechałam z grubej rury. No, oczywiście bardzo przepraszam, nie chciałam nikogo obrazić. Hehehe. Wracając do tego, co wydarzyło się w moim życiu, to jeśli chodzi o moje zdrowie fizyczne, w miarę wspinania się na kolejne stopnie edukacji i coraz śmielszego pozbawiania się snu, pojawiały się kolejne negatywne skutki. Na początku, jeszcze w wieku gimnazjalnym, niedobory snu powodowały u mnie zmiany na skórze, w szczególności bardzo bolesny trądzik na twarzy, pogłębienie się stresu, w dalszym etapie uderzenia gorąca, uczucie słabości. W wieku licealnym brak snu, szczególnie w połączeniu ze stresem, powodował bardzo dotkliwe bóle w klatce piersiowej, osłabienie, pogorszenie się wyglądu skóry, czasem napady głodu, uczucie odrealnienia, braku kontaktu z rzeczywistością, zawroty głowy. W czasie studiów znaczny niedobór snu, bo bywało, że w ciągu tygodnia w sumie spałam 4 godziny. Oprócz wszystkich wymienionych wcześniej skutków doprowadził do znacznego spadku mojej odporności. Chorowałam częściej i choroby przechodziłam znacznie trudniej. Drżenia ciała, utraty kontaktu z rzeczywistością do tego stopnia, że słuchałam jakiejś wypowiedzi lub czytałam tekst i nie byłam w stanie niczego zrozumieć. Zmian w postrzeganiu otoczenia, na przykład widziane przedmioty wydawały się być innej wielkości lub zmieniać kolor, ciągłego przesypiania. Zdarzało się wręcz, że potrafiłam przysnąć na stojąco, trzymając się drążka w autobusie. Problemów z równowagą. Jeśli chodzi o skutki psychiczne, to zaczęło się bardzo niegroźnie od ogólnego spadku nastroju, któremu z czasem zaczął towarzyszyć ciągły niepokój, brak perspektywy zmiany codzienności, a w szczególności zmniejszenia ilości obowiązków, prowadził do ciągłego pogłębiania się uczucia bezsilności, beznadziei i bezsensu. Straciłam chęć życia. Nie miałam ochoty spotykać się z rówieśnikami. Ciągłe zmęczenie narastało. W wieku licealnym płakałam prawie codziennie. Nasilały się autoagresywne i autodestrukcyjne myśli i zachowania.
Brak poczucia własnej wartości, jak i wiele z wymienionych wcześniej stanów psychicznych trwało przez lata po wprowadzeniu dobrych nawyków związanych ze snem, a nawet w niektórych przypadkach pojawia się nadal. Zdaję sobie sprawę, że do wielu z tych stanów fizycznych i psychicznych doprowadził nie tylko brak snu, ale również stres. Należy jednak pamiętać, że w tym wypadku te dwie rzeczy działały wspólnie, tworząc błędne koło i wzajemnie się napędzając. To znaczy brak snu powodował wzrost stresu, którego wzrost potęgował z kolei problemy z zasypianiem i pogłębiał niedobór snu. Nie zależy mi, abyś widzu doznawał w tym momencie współczucia albo litości, nie to jest celem mojej wypowiedzi. Nie nakłaniam, żebyś pisał w komentarzach o tym, że współczujesz mi i tak dalej. Poza tym nie było tak, że przez cały ten czas byłam pozbawiona wsparcia. Jest to opowieść o przeszłości, dzisiaj jestem w lepszej sytuacji. Najważniejszym celem tej części filmu jest uświadomienie, że niedobór snu to temat, który może wydawać się błahy, ale w rzeczywistości tak nie jest. Granice, gdy problem robi się poważny, bardzo łatwo przeoczyć. Bezsenność może doprowadzić do bardzo poważnych komplikacji życiowych, które bardzo ciężko jest opanować. I to jest powód, dla którego dzielę się tą historią. Dlatego zamiast koncentrować się na współczuciu mi, wolałabym, abyś skupił się na tym, że niedobór snu nigdy w żadnym wypadku nie powinien być ignorowany. Według badania opublikowanego w marcu 2015 roku w oficjalnym czasopismie Amerykańskiej Akademii Pediatrycznej dotyczącego zmian w długości snu osób w okresie dojrzewania w latach 1991-2012, odsetek osób w okresie dojrzewania, które regularnie przesypiają 7 lub więcej godzin, zmniejsza się. Według badania z lutego 2007 roku, opublikowanego w tym samym czasopismie, dzieci i młodzież śpiąca niewystarczającą ilość godzin może być bardziej narażona na występowanie alergii, częstych lub ciężkich bólów głowy, pogorszenie relacji z rodzicami i symptomy depresji. Według artykułu na stronie Zdrowy Sen tworzonej przez Wydział Medycyny Snu Uniwersytetu Medycznego Harvard liczne badania wykazały, że niewystarczająca ilość snu zwiększa ryzyko wystąpienia poważnych chorób jak otyłość, cukrzyca, choroby układu krążenia, powoduje osłabienie odporności organizmu, a z biegiem czasu wiąże się ze skróceniem długości życia.
Inny artykuł pochodzący z tej strony zawiera informację o tym, że słaba jakość lub niewystarczająca ilość snu może powodować drażliwość i stres. Ma też negatywny wpływ na zdolność zapamiętywania informacji, a chroniczna bezsenność może zwiększyć ryzyko wystąpienia zaburzeń nastroju, takich jak lęk czy depresja. Książka Zaburzenia snu i brak snu – nierozwiązany problem zdrowia publicznego potwierdza szczególnie w rozdziale trzecim te informacje. Książka jest dostępna w języku angielskim na stronie Narodowego Centrum Informacji Biotechnologicznej. A teraz chciałabym opowiedzieć o tym, jak sama próbuję radzić sobie z bezsennością i zapewnić sobie odpowiednią jakość snu. Kiedy idę spać, bardzo ważna jest dla mnie eliminacja zanieczyszczenia świetlnego, takiego jak na przykład nadmierne sztuczne oświetlenie, latarnie za oknem, duże budynki oświetlone w nocy, podświetlane tablice reklamowe. W tym celu mam wystarczająco grube zasłony okienne, a jeśli akurat dokądś wyjeżdżam, zabieram ze sobą materiałową opaskę na oczy. Kolejną podstawową rzeczą jest dla mnie ograniczenie hałasu. Jeśli nocuję w hałaśliwej okolicy, jestem wyposażona w zatyczki do uszu. Zaobserwowałam, że korzystanie z urządzeń wyposażonych w monitory przed snem utrudnia mi zasypianie. Analiza dotycząca korzystania z urządzeń wyposażonych w wyświetlacze, czasu snu i wyników w nauce osób w okresie dojrzewania, opublikowana w 2014 roku w czasopiśmie Publicznej Biblioteki Nauk PLOS ONE, wykazała, że osoby w wieku dojrzewania grające w gry komputerowe lub korzystające z komputera w innych celach niż odrabianie lekcji przez 2 lub więcej godzin dziennie miały tendencję do nieosiągania wystarczającej ilości snu. Zarówno artykuł Niebieskie światło ma ciemną stronę ze strony publikacji Uniwersytetu Medycznego Harvard, a także Jak niebieskie światło wpływa na twój sen ze strony internetowego wydawcy WebMD podkreślają, że niebieskie światło emitowane przez wyświetlacze urządzeń cyfrowych, np. smartfonów, tabletów, monitory komputerów, telewizory, oświetlenie energooszczędne, jest dla mózgu sygnałem, że trwa dzień i czas aktywności. Z tego powodu zostaje zaburzone wydzielanie melatoniny, hormonu regulującego rytmy dobowe snu i czuwania. Według eksperymentu harwardzkich badaczy nawet niewielka ekspozycja na światło w godzinach nocnych może zaburzyć rytm dobowy, ale wpływ światła niebieskiego na blokowanie wydzielania melatoniny jest szczególnie duży.
Wśród porad w wymienionych artykułach pojawiły się wskazówki dotyczące używania światła czerwonego w godzinach nocnych. Jest to kolor, który najmniej wpływa na zaburzenia rytmu dobowego. Niekorzystania z urządzeń, których ekrany emitują światło niebieskie od 2 do 3 godzin przed położeniem się spać. Dla osób pracujących w czasie nocnej zmiany wyposażenia się w specjalne okulary blokujące światło niebieskie i zainstalowania w urządzeniach aplikacji filtrujących ten rodzaj światła, ekspozycji na światło słoneczne w ciągu dnia, co zwiększy zdolność zasypiania wieczorem i polepszy nastrój oraz czujność. Zaobserwowałam, że nawet 30 minut codziennej aktywności fizycznej na świeżym powietrzu znacząco poprawia jakość mojego snu i wpływa też bardzo pozytywnie na moje samopoczucie. Analiza z 2014 roku zamieszczona na stronie Narodowego Centrum Informacji Biotechnologicznej wskazuje na pozytywny wpływ aktywności fizycznej na jakość snu i zmniejszenie intensywności zaburzeń snu. Kolejnym z moich sposobów na poprawienie jakości snu jest wietrzenie pokoju przed spaniem, a jeśli pozwalają na to warunki, to również podczas spania, a także wietrzenie pościeli i używanie do jej prania jak najbardziej naturalnych środków pozbawionych drażniącego zapachu. Przy kilku okazjach spania w hotelach zaobserwowałam, że bardzo dokuczliwe były dla mnie wszelkiego rodzaju odświeżacze powietrza i zapachy do pomieszczeń. Często powodowały one u mnie uczucie suchej śluzówki nosa, ból nosa i gardła, a nawet ból głowy i kaszel. Pamiętam, że często czytając ostrzeżenia na opakowaniach takich środków zastanawiałam się, dlaczego ktoś w ogóle zdecydował się ich używać. W takich przypadkach starałam się przenieść zapachy do miejsca, z którego nie będę ich czuła i wietrzyłam pomieszczenie. Dla porównania użycie przed snem olejków naturalnych lawendowego lub rozmarynowego pomagało mi w zrelaksowaniu się. Dobrym pomysłem dla mnie okazało się też umieszczenie przy głowie naturalnego woreczka wypełnionego suszonymi kwiatami lawendy lub liśćmi melisy. Bardzo korzystne jest dla mnie również ustalenie sobie i trzymanie się stałych godzin chodzenia spać i wstawania. Niezastąpioną pomocą w zasypianiu okazał się też dla mnie magnez. Kąpiele z dodatkiem siarczanu magnezu lub stosowanie oliwy magnezowej dają mi zawsze uczucie rozluźnienia, relaksu, przyjemnego ciepła i znacznie ułatwiają i przyspieszają zasypianie. Słyszałam jednak opinię pewnej osoby, która twierdziła, że takie stosowanie magnezu sprawia, że zwiększa się jej aktywność, co utrudnia jej zasypianie, więc jak widać każdy organizm jest inny. Kiedy byłam młodsza, bywało, że moje problemy z zasypianiem wynikały ze strasznych snów, jakie wtedy zdarzało mi się mieć. W takich wypadkach wsparcia szukałam w modlitwie, a czasem prosiłam również moich rodziców o modlitwę za mnie w tej sprawie.
I to tyle, jeśli chodzi o moje sposoby na bezsenność. Po raz kolejny podkreślam, że nie jestem specjalistką i wypowiedzi w tym filmie nie wolno traktować jak porad. Pamiętaj, drogi widzu, żeby nigdy nie zostawiać problemu bezsenności bez rozwiązania. Życzę Ci pięknych snów i dużo zdrowia. Pamiętaj, że jesteś wartościowym, wyjątkowym i ważnym człowiekiem. Dziękuję Ci za to, że poświęciłeś czas na obejrzenie tego materiału i mam nadzieję, że okazał się on w jakiś sposób pomocny.